So uh, this is exactly the same solution we've seen last year, yes? On, on uh, the wireless charging booth.
Uh, I, I'm not sure if this was your last year. To tell you the truth, I'm new to Qualcomm, so it could be.
Uh-huh. Okay, so when will this be available?
We expect this year.
This year.
Yeah.
And are you talking with some manufacturers already? Can, can we know the names?
Uh, no, I can't tell you that information right now.
Okay. Okay, thank you very much.
You're welcome.
Więc mamy tutaj bezprzewodowe ładowanie urządzeń. W odróżnieniu od rozwiązania, które oferuje Texas Instruments, tutaj możemy ładować urządzenia, które nie leżą bezpośrednio na tych punktach kontaktowych, czyli one mogą być nawet w powietrzu. Jak zobaczycie, ja podniosę coś do góry, na przykład ten model, i on nadal się będzie ładował.
Would you like me to ask and to answer that question?
W Texas Instruments to nie jest możliwe.
So right now we're plugging it into these battery packs because we've enabled this with these technology.
Także to rozwiązanie wydaje się być znacznie ciekawsze, bo można taką ładowarkę wbudować gdzieś na przykład pod stół i wszystkie urządzenia, które będą leżały na stole, będą się ładowały.
But eventually that would be built into the battery.
Nie, nie, to, nie musi to leżeć bezpośrednio na, na takim blacie ładującym.
This is a Qualcomm technology. We'll partner with uh, customers to bring this to market.
Jak słyszeliście wcześniej, pani obiecała, że w tym roku to może już wejść do sprzedaży, czyli bardzo fajnie.
But the hookup technology is ours.
Niestety nie chciała powiedzieć, z jakimi firmami współpracują, ale prawdopodobnie z tymi wszystkimi, z którymi współpracują, jeżeli chodzi o chipsety.
There are, and this is a little bit different than some of the other technologies out there. This is based on near field magnetic resonance. So um, it doesn't have to be, you know, aligned anywhere.
Także no, liczę, liczę na H T C,
It doesn't have to be plugged in.
pewnie Motorola też, oby jak najwięcej, bo chciałbym zrezygnować z kolejnego kabelka u siebie w domu.
You can throw coins on this. It won't cause a problem from a magnetic field standpoint. Um, very safe, very efficient because it is near.